Po 3 latach budowy rozpoczął funkcjonowanie silos klinkieru w cementowni Warta w Trębaczewie. Oznacza to, że ta trzecia pod względem wielkości produkcji cementownia w Polsce jest coraz mniej uciążliwa dla środowiska. Silos, który kosztował 68 milionów złotych, ma prawie 70 metrów wysokości, 50 metrów średnicy i może pomieścić 120 tysięcy ton klinkieru. Waży 26 tysięcy ton, a przy jego budowie zużyto 11 tysięcy metrów sześciennych betonu.
To jest jeden z elementów wieloletniego programu hermetyzacji zakładu. Przede wszystkim chodzi o to nam, żeby jednak sąsiedzi mogli powiedzieć, mieszkamy koło cementowni, a jakby koło fabryki czekolady.
Nasz zakład dąży do takiej hermetyzacji tego procesu, stąd jest to tak ważny dla nas obiekt, który po prostu dzięki niemu nie będziemy przechowywali klinkieru na powietrzu, tylko bezpośrednio w silosie.
Dla ochrony środowiska nowy silos ma ogromne znaczenie.
Realizowana w cementowni Warta inwestycja pozwala radykalnie ograniczyć jej oddziaływanie na środowiska poprzez hermetyzację procesu składowania i transportu klinkieru.
Faktycznie wszystkie cementownie w Polsce mają już takie konstrukcje. Jest to bardzo ważne z punktu ochrony środowiska z racji faktu, że jest to składowisko hermetyczne. W związku z tym nie mamy do czynienia tutaj z żadnym pyleniem. Również to może wpłynąć także na jakość produkowanego cementu z racji faktu, że klinkier jest przechowywany pod dachem.
Cementownia Warta w Trębaczewie to jeden z największych w Polsce producentów cementu. W ciągu doby wytwarza około 6 tysięcy ton tego materiału budowlanego.